Dobry wieczór, dzieci. Jesteście gotowe do słuchania? Dzisiaj powiem wam wierszyk pod tytułem Daktyle. Napisała go Danuta Wawiłow. Daktyle. Gdzie się podziały moje daktyle? Wyszedłem z domu tylko na chwilę. Wyszedłem z domu, wracam po chwili, patrzę, orety. Nie ma daktyli. Gdzie się podziały moje daktyle? Może je zjadły straszne goryle? Z ogromnym rykiem do domu wpadły, moje daktyle bezczelnie zjadły. A te goryle? Gdzie się podziały? Czy je przepędził króliczek mały? Przyleciał w żółtym aeroplanie, sprawił gorylom potężne lanie? A ten króliczek? Gdzie on się schował? Może go w lesie spotkała krowa i ślub z nim wzięła, a w zeszły piątek sześć urodziła królokrowiątek. A gdzie ta krowa? Kto mi odpowie? Czy jest w Krakowie, czy w Ozorkowie? Ponoć niedawno widziały wilki, jak kupowała do włosów szpilki. Wilki? Przepraszam, to były słonie. Jeden nieduży, w złotej koronie. Drugi kudłaty i piegowaty wciąż tylko wisiał na telefonie. Do kogo dzwonił? Może do kawki. E, w głowie jej tylko szczypawki. Nie dość, że głucha i że kłamczucha, jeszcze ma w szkole cztery poprawki. Z czego? A, nie wiem. Spytam łasicy tej, co w dżinsowej chodzi spódnicy i gumę żuje i której wujek zawsze daktyle dla mnie kupuje. Więc gdzie są w końcu moje daktyle? Czy je straszliwe zjadły goryle? Aleksander Fredro, Małpa w kąpieli. Rada małpa, że się śmieli, kiedy mogła udać człeka, widząc panią raz w kąpieli, wlazła pod stół, cicho czeka. Pani wyszła, drzwi zamknęła. Małpa figlarz, nóż do dzieła. Wziąwszy pański czepek ranny, prześcieradło i zwierciadło, szóst do wanny. Dalej kurki kręcić żwawo, w lewo, w prawo, z dołu, z góry, aż się ukrop puścił z rury. Mmm, ciepło, miło, niebo raj. Małpa myśli, w to mi graj. Hejże, kozły, nurki, zwroty, figle psoty. Aż się wody pod nią mącą. Ale ciepła coś za wiele. Mm, trochę nadto, ba gorąco. Fraszka, małpa nie ciele sobie poradzi. Skąd ukrop ciecze, tam palec wsadzi.
Aj, gwałtu piecze! Nie ma co czekać, trzeba uciekać. Małpa w nogi, ukrop za nią. Tuż, tuż w tropy, aż po progi. To nie żarty, parzy stopy. Dalej w okno. Brzdręk. Uciekła. Że tylko palce popiekła, nader szczęśliwa. Tak to zwykle w życiu bywa. Stanisław Jachowicz, Chory kotek. Pan kotek był chory i leżał w łóżeczku. I przyszedł kot doktor. Jak się masz, koteczku? Źle bardzo. I łapkę wyciągnął do niego. Wziął za puls pan doktor poważnie chorego i dziwy mu prawi. Zanadto się jadło. Co gorsza, nie myszki, lecz szynki i sadło. Źle bardzo, gorączka, źle bardzo, koteczku. Oj, długo, ty długo poleżysz w łóżeczku. I nic jeść nie będziesz. Klejczek i basta. Broń Boże kiełbaski, słoninki lub ciasta. A myszki nie można? Zapytał koteczek. Lub ptaszka małego, choć parę udeczek. Broń Boże, pijawki i dieta ścisła. Od tego pomyślność w leczeniu zawisła. I leżał koteczek, kiełbaski i kiszki nietknięte. Z daleka pachniały mu myszki. Patrzcie, jak złe łakomstwo. Kotek przebrał miarę. Musiał więc nieboraczek srogą ponieść karę. Tak się i z wami, dziateczki, stać może. Od łakomstwa strzeż was Boże. Maria Konopnicka. Stefek Burczymucha. O większego trudna zucha, jak był Stefek Burczymucha. Ja nikogo się nie boję, choćby niedźwiedź, to dostoję. Wilki, ja ich całą zgraję, pozabijam i pokraję. Te hieny, te lamparty, to są dla mnie czyste żarty. A pantery i tygrysy na sztyk wezmę u swej spisy. Lew? Cóż lew jest? Kociak duży. Naczytałem się podróży i znam tego jegomości, co zły tylko kiedy pości. Szakal? Wilk? Hm, straszna nowina. To jest tylko większa psina. Brysia, mijam zaś z daleka, bo nie lubię, gdy ktoś szczeka. Komu zechce, to dam radę. Zaraz za ocean jadę. I nie będę Stefkiem chyba, jak nie chwycę wieloryba.
I tak przez dzień Boży cały zuch nasz trąbi swe pochwały. Aż raz usnął gdzieś na sianie. Wtem się budzi niespodzianie, patrzy, a tu jakieś zwierzę do śniadania mu się bierze. Jak nie zerwie się na nogi, jak nie wrzaśnie z wielkiej trwogi, pędzi, jakby hart ze smyczy. Tygrys, tato, tygrys, krzyczy. Tygrys? Ojciec się zapyta. Ach, lew może, miał kopyta, straszne. Trzy czy cztery nogi, paszczę taką, przy tym rogi. Gdzie to było? Tam na sianie. Właśnie porwał mi śniadanie. Idzie ojciec, służba cała. Patrzą, a tu myszka mała. Polna myszka siedzi sobie i ząbkami serek skrobie. Julian Tuwim, Spóźniony słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed dziewiątą miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po jedenastej i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, sześć komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli. To przez zazdrość. To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka, <laughs> głupstwo, bo odrosną, ale głos majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał, gdzieś ty fruwał, przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz moje złoto, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.